Pytaliście, skąd biorę newsy. Otóż wytrzepuję je z futra szczeniąt. Serio.
The gentleman quietly burning a hole through this reinforced wall is Maverick. A
Ledwo zakończył się darmowy weekend z Rainbow Six Siege, a na serwerach testowych rozpoczęły się próby związane z nową operacją Grim Sky. Nowa mapa to odświeżona wersja bazy Hereford, ale czym byłaby nowa operacja bez nowych operatorów? Clash jest pierwszym obrońcą z tarczą, zaś Maverick będzie śmigał z palnikiem.
fuel to create a hole you can actually move through, but what Maverick excels at is cutting out small, sneaky windows.
Szukaliśmy go kilka dni. Zastanawiam się, czego szuka.
A skoro o graniu za darmo zacząłem, między dwudziestym trzecim a dwudziestym ósmym sierpnia odbędzie się tym razem nieograniczony tylko do wersji pecetowej darmowy weekend z Overwatch. Gracze wszystkich platform otrzymają zatem dostęp do aż dwudziestu ośmiu bohaterów wraz z nowym mecha chomikiem imieniem Burzyciel, co?
Jestem, na co jeszcze stać tego małego łobuza.
Oh, hey, have I got a script for you? Picture this. We rip off Romeo and Juliet.
Mało wam Far Cry pięć? Poznaliśmy datę premiery kolejnego D L C, która przewidziana jest na dwudziestego ósmego sierpnia. Zombie atakują, bo taką nazwę nosi dodatek, zabierze nas nie do realistycznego postapo, a szalonej wyobraźni reżysera filmowego, gdzie rozegramy około siedmiu misji humorystycznie przedstawiających klisze kina grozy.
Worth of movies. Easy.
Everywhere in the world, at any point, you can use your ship and go in the water, you can swim, dive, you can go on land, come back. It's always there. It's always on the map.
The game is called Odyssey, and of course,
Może Black Flag podzielił fanów Assassin's Creed, ale obiektywnie Ubi przygotowało bardzo dobry system żeglugi. W nowym materiale o nowej odsłonie, czyli Odyssey, twórcy poruszają temat powracających bitew morskich. Rekrutacja załogi, która wzmocni nasz statek, kustomizacja i właściwie baza na wodzie. Więcej w filmie.
It needs to be seamless because this time it's open everywhere around you.
It's high time you make use of the gear you got. Get to the nearest hive.
Pamiętacie jeszcze o Bad Blood do techlandowego hitu Dying Light? Studio potwierdziło, że w przyszłym miesiącu na Steamie pojawi się wczesnodostępowa wersja tego dodatku standalone. Póki co cieszyć będą mogli się tylko pecetowcy. Za ile? Pakiet fundatora zawierający kilka dodatkowych przedmiotów wyceniono na dwadzieścia dolarów.
The data is clear. It's right now.
Avon is
Worried that someone's trying to start a war.
Na koniec mała informacja ze świata modowania G T A Online. Take-Two pozwało twórcę programów dla oszustów, szacując straty, jakie spowodował, na pół miliona dolarów. Wyrok zakazał Davidowi Zipperowi dalszą sprzedaż oprogramowania, co powoduje to, iż został on bezrobotny i nie stać go na pokrycie kosztów procesu. Karty Shark poproszę.
For all I know, you're bugged all to high hell and you don't even know the bugs exist!
A słyszeliście, że serial Vampyr robią? No ciekawie, ciekawie. Do następnego.